Mimo posiadania kochającej rodziny i dobrej kariery, biznesmen wciąż pragnie sekretnej bliskości, aż spotyka kobietę, która szuka mężczyzn takich jak on z innej przyczyny. W słabo oświetlonym pokoju mężczyzna rozkoszuje się intymnością dzieloną z inną kobietą. Nagle, bez ostrzeżenia, wbiła mu nóż w szyję. Gdzie indziej, podczas lekcji, pewien uczeń wzywa nauczyciela na spotkanie, pozostawiając uczniów samym sobie, by rozwiązali problem. Wykorzystując okazję, jeden z mężczyzn kpina z Ronnego, namawiając go, by zaprosił Anę na randkę. Z pogardą kobieta odwraca się i oświadcza, że powinni najpierw priorytetowo traktować naukę przed podjęciem działań romantycznych. Pozostali mężczyźni dołączają do kpiny z Ronnego. Niezrażony, zdeterminowany mężczyzna pewnie podchodzi do Anny, twierdząc śmiało, że nikt dotąd go nie odrzucił. Uczeń wciąż go odrzuca, więc mówi, że lubi trudno dostępne panie i próbuje ją pocałować. Inna kobieta, Beth, wstaje i strofuje mężczyzn, mówiąc im, żeby się uczyli zamiast zachowywać się jak głupcy. Nauczyciel przychodzi, pytając o zamieszanie, więc Ronnie tłumaczy, że tylko żartowali. Siada z powrotem, ale przewraca się, gdy Beth wysuwa mu krzesło spod siedzenia. Zadowolona, Anna odwraca się i uśmiecha się do swojej obrończyni. Później, w łazience dla kobiet, Anna dziękuje Beth za jej wsparcie. Komentuje, że Ronnie flirtuje z nią przez cały rok, więc jest bliska powiedzenia o tym jej ojcu. Ciekawa, Beth pyta, ile lat ma jej ojciec, więc Anna mówi jej, że jest stosunkowo młody, a jego urodziny się zbliżają. Zmieniając temat, Anna komentuje, jak Beth, nowa uczennica przeniesiona, trzyma się na uboczu. Przeniesiona wyjaśnia, że po prostu jest nieśmiała. Ciekawa pochodzenia Beth, Anna pyta o jej rodzinę, więc wyjawia, że jest jedynakiem, a jej rodzice są za granicą. Wdzięczna za wsparcie Beth, Anna zaprasza ją na obchody urodzin swojego taty, co ta akceptuje. Tego wieczoru, podczas kolacji, ojciec Anny, Konrado, pyta, dlaczego jest tak późno w domu, więc tłumaczy, że spotkała nową przyjaciółkę i wyszła z nią. Ich pokojówka, Tazyn, podchodzi do nich, by pożegnać się na noc, więc matka Anny, Melbe, żegna się z nią. Anna prosi wtedy swoich rodziców, czy może zaprosić Beth na przyjęcie urodzinowe. Jej matka szybko zgadza się, chętna poznać przyjaciółki Anny. Po kolacji Konrado siada przy swoim komputerze, wysyłając e-maile i dyskutując z żoną o cateringu na przyjęcie. Sugeruje dodanie swojego ulubionego jedzenia, stwierdzając, że potrzebuje tylko tego oraz swojej żony, by być szczęśliwym. Melbe z lekkim drwiną zastanawia się, czy nie szuka innych kobiet. Konrado otwiera e-mail, nagle na ekranie pojawia się pikantne zdjęcie. Szybko zamyka laptopa i wstaje, obdarowując żonę uczuciem, by odwrócić jej uwagę. Ona reaguje ciepło i pyta, czy jest gotowy na intymność. Konrado dumnie przechwała się, że może przetrwać całą noc i para rozpoczyna swoje nocne ucieczki. Tymczasem Beth ma koszmar o mężczyźnie zmuszającym ją pod prysznicem. Budzi się nagle i przytula się do siebie, czując się wstrząśnięta. Następnego ranka Anna i Beth wyglądają niewyraźnie w stołówce, odczuwając skutki trudnych egzaminów. Anna zmienia temat i wyraża swoje podekscytowanie przyjęciem, przypominając swojej przyjaciółce, żeby na nie przyszła. Beth zapewnia Annę, że weźmie udział w przyjęciu, pod warunkiem, że będą razem. Gdzie indziej Konrado kończy spotkanie i prosi swoją sekretarkę, Sitę, o sprawdzenie szczegółów lotu na urodziny swojej żony.
Sita chce powiedzieć coś ważnego, ale inni współpracownicy przerywają im, by rozmawiać z nim. W związku z tym Konrad zaprasza Karen do swojego biura. Podejrzliwa Sita próbuje dyskretnie podsłuchać ich rozmowę, ale Conrado zamyka żaluzje, pozostawiając ją rozczarowana. W biurze Karen prosi swojego szefa o sprawdzenie wiadomości, którą wysłała wczoraj wieczorem. Conrado zdaje sobie sprawę, że to było pikantne zdjęcie i wygania ją za wysłanie takiego obrazu na jego prywatny e-mail. Przeklina na nią, sprawiając, że Karen płacze. Kilka nocy wcześniej Conrado upił się z Karen po godzinach pracy, co sprawiło, że zaczął marudzić na swoją zazdrosną żonę. Oświadczył, że nie zrobił nic, co mogłoby ją zaniepokoić, więc zastanawiał się, czy nie powinien dać jej powodu do zazdrości. Karen zauważyła, że jego nieodparty urok prawdopodobnie sprawił, że Melbe jest nerwowa. Kobieta usiadła potem przy jego biurku i uwiodła go. Conrado najpierw wahał się, ale ostatecznie uległ pokusie. W teraźniejszości Conrado dzwoni do żony po godzinach pracy, wyjaśniając, że będzie późno, bo musi upewnić się, że wszystko pójdzie gładko z klientem. Melbe tylko prosi go, żeby nie został zbyt długo. Późno wieczorem Melbe niecierpliwie chodzi w kółko, aż jej przejażdżka przyjedzie. Instruuje Tasę, żeby pilnowała domu, podczas gdy udaje się do biura Conrado, wyrażając swoje zaniepokojenie. Tymczasem Conrado robi kawę i wraca do swojego biura, widząc tylko światło z biurka. Kiedy się zbliża, Karen nagle wyskakuje, przerażając go. Prosi go, żeby porozmawiać o nocy, którą spędzili razem. Conrado mówi jej, żeby o tym zapomniała, ale ona nalega, że ma do niego uczucia i że jej mąż jej nie kocha. Jej szef kontruje, że on kocha swoją żonę i odchodzi. Niechętny go puścić, Karen dotyka go intymnie, sprawiając, że mężczyzna ulega swoim popędom. Tymczasem Melbe dociera do budynku i wsiada do windy. Podczas gdy Conrado i Karen kontynuują swój romans, Melbe idzie korytarzem pod nimi, rzuciwszy na nich spojrzenie, zanim uda się do głównego biura. Kiedy Melbe wchodzi, Conrado wychodzi, zaskoczony jej widokiem. Wyjaśnia, że przyszła mu pomóc w pracy, ale on odpowiada, że zaraz wychodzi. Zamyka laptopa i sprawdza wiadomość od Taz, pytającą, czy Melbe dotarła do biura. To właśnie ją poinformowało o przybyciu żony. Wyprowadza swoją żonę z biura, podczas gdy zadowolona Karen obserwuje, jak odchodzą. Podczas przyjęcia Conrado wszyscy witają go, gdy jest gospodarzem wydarzenia w ich ogrodzie. Wśród gości Karen pragnąco spogląda na jubilata. Zauważając to, Sita sarkastycznie mruczy, że Conrado może roztopić się pod spojrzeniem Karen. Sita ostrzega kobietę, że zdradzieckie węże nie są tolerowane w miejscu pracy. Karen syczy, mówiąc, że mężczyźni nie lubią Saiti, bo jest plotkarką. Po odejściu Karen, Sita dostrzega Melbę i Anę w pobliżu, więc podchodzi do żony swojego szefa. Korzystając z okazji, chwali jedzenie i prosi o numer Melby, aby mogła przesłać jej później szczegóły dotyczące cateringu. Anna wtedy odchodzi, aby powitać Beth. Tymczasem Karen podchodzi do Conrado i próbuje szeptem coś mu powiedzieć, ale on odrzuca jej zaloty, ostrzegając, że nie chce stracić swojej rodziny. Oddala się od Karen i dołącza do swojej żony tuż po tym, jak Sita odchodzi. Melbe chwali lojalność sekretarki wobec firmy, a Conrado zgadza się, dodając, że zawsze robi właściwe rzeczy. Wkrótce potem Anna i Beth dołączają do rodziców, chociaż ta ostatnia siada obok Conrado i kładzie swoją rękę na jego udzie. Conrado nerwowo przesuwa się, ale zostaje uratowany, gdy jego partner biznesowy, Mike, przychodzi, aby go przywitać. Rozmawiając z nim, rzuci sporadyczne spojrzenie na Beth z ciekawością.
Następnego dnia w biurze Conrado jest zajęty pracą, gdy Sita podaje mu kilka dokumentów i informuje, że wszyscy wyszli na noc. Przebywa tam przez chwilę, jakby rozważając, czy coś mu powiedzieć, ale i tak wychodzi. Wtedy właśnie Conrado otrzymuje wiadomość od Beth. Kolejnego dnia Conrado odpowiada na wiadomość od Beth, ale trzyma się casuałowej konwersacji. Sita przerywa mu, przypominając o spotkaniu. Instruuje ją, aby przygotowała salę konferencyjną i wraca do rozmowy z Beth. Tymczasem na terenie szkoły Beth radośnie patrzy na swój telefon, aż Anna wpada na nią, pytając, z kim wysyła wiadomości. Beth jest nieśmiała na ten temat i nie ujawnia Anie. Jej przyjaciółka robi się niecierpliwa i próbuje chwycić telefon, ale Beth odpycha ją i pyskuje za nachalność. Późnym popołudniem Conrado skupia się na pracy, starając się zignorować wiadomości od Beth. Ostatecznie poddaje się i z trudem odpisuje. Konwersacja pozostaje swobodna, aż próbuje ją zakończyć, mówiąc, że musi iść, bo jego żona czeka. Jednak Beth kontynuuje rozmowę, wyrażając swoją zazdrość i wysyłając mu sugestywne zdjęcie. On się cofa, gdy dzwoni jego żona. Tego wieczoru Conrado czuje się niespokojny w łóżku. Szukając ujścia dla swoich frustracji, zwraca się do śpiącej żony na pasjonującą noc. Następnego dnia Conrado chwali swoją drużynę za sukces z klientem. Ogłasza, że wybierze się w podróż z żoną i zostawia Majka na stanowisku. Kiedy Conrado wraca do swojego biura, Sita krzywi się na Karen, mówiąc jej, żeby wróciła do pracy. W swoim biurze Conrado otrzymuje wiadomość od Karen. Ona rezygnuje, ponieważ ona i jej mąż godzą się ponownie i chce zatrzymać narastającą intrygę. On westchnął z ulgą, ale niemal natychmiast dostaje wiadomość od Beth proszącej o zdjęcie. Próbuje wysłać skromne zdjęcie, ale Beth inicjuje rozmowę wideo. Kiedy odbiera, pokazuje się na swoim łóżku, eksponując się przed nim. Wtedy Mike wchodzi do biura, a on szybko zamyka laptopa. To pozostawia Beth sfrustrowaną, narzekającą na trudności w przyciągnięciu uwagi Conrado. Następnie otrzymuje telefon od Ani zapraszającej ją do centrum handlowego, ale odmawia. Kiedy widzi, że Conrado odzwania, wznawia swoje pokazy dla niego. Tymczasem Sita próbuje zerknąć przez żaluzję biura swojego szefa, ale niczego nie widzi. Kolega sugeruje, że Conrado może sobie po prostu pospać. Jednak Conrado jest pochłonięty występem Beth i cieszy się nim na swój sposób. Równie zadowolona, Beth kończy rozmowę. Następnego dnia, podczas lekcji, Beth wymawia się, żeby iść do łazienki. W środku kabiny udziela się kolejną pasjonującą rozmową wideo z Conrado, który robi to samo w innym miejscu. W miarę jak Beth rozkoszuje się swoją satysfakcją, do środka wchodzi Anna i oferuje jej wodę i leki, myśląc, że jej przyjaciółka cierpi na ból brzucha. Beth przytula swoją przyjaciółkę, udając wdzięczność za jej troskę. Gdzie indziej, w restauracji, Melbe czeka, aż jej mąż wyjdzie z łazienki. Kiedy wychodzi, przeprasza jej bardzo, twierdząc, że miał ból brzucha. Podczas gdy rozmawiają, sprawdza swój telefon i znajduje flirtujące wiadomości od Beth, więc szybko go zamyka. Tego wieczoru Beth doświadcza tego samego koszmaru, co wcześniej, ale tym razem inna dziewczyna wchodzi do łazienki i bezradnie siada przy toalecie, pomimo tego, co się dzieje. Beth budzi się nagle, by zobaczyć swoją przyjaciółkę, Carla, pytającą, czy wciąż ma koszmary sennego i czy bierze swoje leki przeciwdepresyjne. Beth kiwa głową, ale potwierdza, że to nie powstrzymuje koszmarów. Carla wyraża zaniepokojenie, więc Beth zapewnia ją, że jest w lepszym miejscu niż wcześniej. Carla jest zadowolona, ale przyznaje, że przyszła z troski. Widząc, że jej przyjaciółka ma się dobrze, głaszcze Beth po policzku i całuje ją, co prowadzi do namiętnego spotkania.
Następnego dnia Beth dzwoni do Conrado, podczas gdy jedzie samochodem, żeby dać mu kolejny pokaz. On żartobliwie narzeka, że to go rozprasza, gdy jest za kierownicą, i kończy rozmowę. Beth wychodzi z łazienki szkolnej, żeby znaleźć Anę i ich innych kolegów narzekających na to, że zamknęła drzwi. Przeprasza i twierdzi, że nie chciała ich zamykać, zanim wszyscy wpadają do środka. Podczas lekcji Beth bierze swoje leki, a kiedy Anna pyta o to, twierdzi, że jest przygnębiona, bo tęskni za rodzicami. Następnie w tajemnicy wysyła Conrado wiadomość, prosząc o spotkanie osobiste. Dzwoni i wysyła mu wiadomości przez cały dzień, na które Conrado desperacko nie reaguje. Tego wieczoru wreszcie odpowiada, ale odrzuca propozycję spotkania. Aby go przekonać, Beth odpowiada zdjęciem siebie i Anny w jego domu, grożąc, że wyjawi jego sekret jego córce. Conrado spieszy się do domu, żeby zastać Beth jedzącą kolację z jego rodziną i nie ma innego wyjścia, jak dołączyć do nich, żeby uniknąć podejrzeń. Melbe opowiada Conrado o biznesie internetowym Beth, sprzedającym bieliznę, ale gdy to robi, uwodzicielska kobieta dokucza ojcu spod stołu. Jego żona zauważa jego dyskomfort i pyta, czy wszystko w porządku, więc on mówi, że jest zmęczony pracą. Beth upuszcza wtedy widelec i schodzi pod stół, żeby go podnieść, korzystając z okazji, żeby dotknąć Conrado. On się cofa i wymówi, że musi poszukać lekarstwa. Zostawiona z przyjaciółką, Anna wyraża życzenie, żeby poznać takiego miłego mężczyznę jak jej tata. Beth zgadza się, wyrażając to samo życzenie. Późną nocą Conrado znajduje się w sytuacji, w której nie może zasnąć. Zirytowany sprawdza swój telefon i nie znajduje nowych wiadomości, co w jakiś sposób go zawodzi, pomimo desperackiego ignorowania Beth wcześniej. Nie mogąc tego znieść, idzie na dół napić się wody. Robiąc to, znajduje na stole butelkę leków przeciwdepresyjnych. Nagle Beth odbiera mu ją i zdradza, że nocuje u jego córki. Mając teraz Beth w swoim domu, Conrado konfrontuje ją, żądając wiedzieć, czego chce. Beth odpowiada, że chce go. On syczy, jak blisko zbliżyła się do jego rodziny, nawet zaprzyjaźniając się z jego córką. Ustępując, przyznaje swój błąd, ale wymaga zakończenia ich romansu. Beth szantażuje go, mówiąc, że nagrała wszystkie ich rozmowy wideo. Pozostawia to człowieka pokonanego. Nieco później Conrado otrzymuje wiadomość od Beth, pytającą, w którym hotelu się spotkają i co powinna na siebie włożyć. Następnie dostaje telefon od żony, życzącej mu udanej podróży służbowej. Po rozmowie wchodzi do biura Sita, potwierdzając, że powiedziała Melbie o tej rzekomej podróży, chociaż jest wyraźnie niechętna do przykrywania za niego. Beth odpisuje, mówiąc, że Anna powiedziała jej o jego rzekomym triku. Drwi z tego, że jego rodzina nic nie wie, a zezłościwszy się, mężczyzna deklaruje sam dla siebie, że zagra w jej grę i ją wygra. Conrado wkrótce dociera do pokoju hotelowego i nalewa sobie i Beth drinka. Podczas gdy podaje jej jeden, kobieta zaprasza go na kolację, ale Conrado stanowczo stwierdza, że kolację ma tylko z żoną. Następnie wypija obie szklanki wina, podczas gdy Beth milczy, zanim przytula ją, eskalując ich relacje. Ich tajna gra trwa przez kilka dni. Podczas gdy Conrado jest w pracy, Beth wysyła mu wiadomość o kolejnym spotkaniu. Wciąż dążąc do wygrania tej gry, postanawia zbadać lek, który bierze, i szukać informacji o jej ojcu w mediach społecznościowych. Zostawia wiadomość, przedstawiając się jako ojciec przyjaciółki Beth. Następnie spotyka się z Beth, aby kontynuować ich działania. Pewnego czasu później Beth jest w domu i zauważa Conrado, który przez chwilę ją obserwuje z samochodu, zanim szybko odjeżdża.
Pewnego dnia Conrado otrzymuje wiadomość od Beth, mówiącą, że zgadza się na spotkanie piętnastego i końca każdego miesiąca. Kontynuują swoje planowane spotkania, co sprawia, że Conrado nie może spać z powodu poczucia winy i nerwowości. Pewnej nocy Beth dokucza mu wiadomościami tekstowymi, pytając, dlaczego ją ignoruje, więc wymyśla wymówkę, że jego firma się załamuje. Po mszy Conrado zastanawia się, dlaczego Anna nie dołączyła do nich, więc Melbe wspomina, że ich córka jest z Beth. Natychmiast otrzymuje wiadomość od Beth, grożącą ujawnieniem wszystkiego jego córce, jeśli się z nią nie spotka. Bez wyboru Conrado wychodzi, w masie pilnym spotkaniem. Pędzi furioznie do hotelu i spieszy do kobiety, tylko po to, żeby zobaczyć Carla zamiast Beth. Beth wychodzi z innego drzwi i drwi, że może być znudzony tylko w ich towarzystwie, więc zaprasza swoją przyjaciółkę. Beth zapewnia go, że jeśli się zgodzi, nigdy więcej go nie zatrudni. Zdesperowany Conrado pozwala kobietom, żeby miały swoje sposoby. Podczas tego Beth pozwala Carli pić wino, podczas gdy jest z Conrado. Jednak Carla zaczyna czuć się senna, co sprawia, że upada. Związany z mężczyzną pod jej ciężarem, Beth przystępuje do zadźgania Conrado, wykrzykując, że wszyscy mężczyźni to oportunisici, którzy wykorzystują słabych. Widząc to, Carla błaga Beth, żeby jej nie skrzywdziła, zanim traci przytomność pod wpływem wcześniej podanych leków. Zemsta kobiety polega na umieszczeniu noża w ręce Carli, jako zemsta za nieochronienie jej przed traumatycznym doświadczeniem. Następnie oświadcza, że myślała, że Conrado ją naprawdę lubi, ale zaakceptowała, że to ich ostatnia noc razem. Z chichotem odchodzi, przypominając sobie straszne chwile swojego koszmaru i jakim był ojcem ten mężczyzna, który ją skrzywdził. Później Beth przegląda laptop Conrado, usuwając rozmowy, które miał z lekarzem na temat tego, jak jej lek może powodować efekty psychotyczne u osób z traumą. Znajduje również nieotwarte wiadomości od swojego rzekomego ojca, który odpisał, że prawdziwa Beth zmarła dwa lata temu. Jednakże mężczyzna zauważył, że kobieta na przesłanym przez Conrado zdjęciu wygląda znajomo, więc skierował go do swojego przyjaciela z posterunku policji. W końcu znajduje nieprzeczytaną wiadomość od inspektora, ostrzegającą Conrado, że kobieta, z którą się kontaktuje, to Jacqueline Santos, która jest pod śledztwem i uważana jest za zbrodniarkę z bronią w ręku. Z radością usuwa wiadomość, wiedząc, że pozbyła się kolejnego mężczyzny takiego jak jej ojciec.